Dum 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 dum. Dum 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 dum.
Siemano ziomeczki, witajcie w kolejnym odcinku z gry FIFA piętnaście. Dzisiaj zagramy w tryb kariery. Kontynuujemy karierę gamerem, napastnikiem. Okej. W ostatnim odcinku graliśmy z G K S-em, z tego co pamiętam. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście, możecie zrobić to teraz. Link do fi-, filmiku będziecie mieli w opisie. Więc co, nie przedłużając, przejdziemy dalej. Symuluje nam sezon. I widzę, że mamy mecz z... Okej, cele nadchodzące z Koroną Kielce. Mamy tutaj cele na nadchodzące mecze. Średnia ocena co najmniej sześć i osiem. Traf do bramki to już wykonane. Stosunek bramek do strzałów nie, nie mniejszy niż trzynaście procent. Damy radę. Okej. Mm. Zagramy w wyjściowym składzie, z tego co tam było napisane. Gramy z Koroną Kielce. Nasze stroje białe. Okej, zaczynamy meczyk. Wald Stadion Ekstraklasa, mecz Jagiellonia Białystok, Korona Kielce. O, fu. Dobra. Myślę, że to taki kamerze będzie nam się łatwiej grało. No come on! Znowu straciłem bramkę. W pierwszej minucie. Nie, no proszę, nie. Uff. Co oni robią? Come on. Dlaczego? Uuu. Takiego rozegrania się nie spodziewałem. Dobra, wróciliśmy do starej kamery. Ta jest jednak lepsza, bo widzę, co się dzieje. Come on, podaj, podaj. Dobrze, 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 podaj. Jest! jeden zero. <laughs> Tak jest. Piękne podanie, piękne rozegranie. I oczywiście, no, szczęśliwe z-, zakończenie, bo trochę przedłużałem. O, zobaczcie. Praktycznie złapał to. No, ale zdążyłem z czuba strzelić brameczkę i wygrywamy jeden zero w ósmej minucie. Także dobrze się zaczyna. Miejmy nadzieję, że tak będzie do końca meczu, a nawet lepiej. Dobrze, dobra, dobra. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, co jest? Poziom się znowu zmienił.
Uuu, słaby mecz, słaby strzał. What the? Co ty robisz? Aś, prosto do bramkarza. Myślałem, że będę na spalonym. Bo ja mu się tak nie spodziewałem tego. Aj, uprzedził nas. Jeszcze nie, naprawdę nie mogę się przyzwyczaić do tych taki, do takich rzutów rożnych. Aś. Zepsułem to. I jedziemy, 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 jedziemy. Nie macie, nie macie. O, fuck. Znowu prosto do bramkarza. Staram się teraz trochę tymi finezyjnymi strzałami strzelać. E, bo jednak są, no, często są skuteczniejsze od tych zwykłych strzałów. Na pałę. Ale myślę, że w sumie trochę chyba nadużywam tego. Tych strzałów finezyjnych. Zabierzcie piłkę! O Jezu, na spalonym biegu. Pff, nawet nie zauważyłem. Dawaj. No, no. Jak? Nie daj dośrodkować! Nie daj! O, się bawią. Dobra. No, zabierzcie. No jak? Come on! Nareszcie! No i czemu takie wybicie? O Jezu! Co to było? Lewa noga? Co to by... Co to było? What the fuck? Staniemy na środku. I bach. Dobrze. I... Co? Teraz nie był finezyjny strzał. Teraz nie był finezyjny strzał. Jest. Dawaj. Co, znowu sam ja? Jest! Nie mogłeś tak od razu. Tak od razu nie można było.
Prawa noga. dwa zero. Nie miał szans nawet. No zobaczcie. Piękny rajd. I pyk! dwa zero. Nie ma co się bawić. Trzeci gol w Ekstraklasie. Sam, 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 sam. O Jezu. O Boże. Da. Fuck. Dobra. Dotarliśmy do końca pierwszej połowy. Wygrywamy dwa zero po moich dwóch bramkach. O, w ósmej minucie i w czterdziestej czwartej. Mieliśmy więcej sytuacji, ale no powiedzmy sobie szczerze, no nie wyszły one nam. Zaczynamy drugą połowę. Dawaj, dawaj, dawaj. No fuck! Była szansa na trzy... Na trzy zero. O ta. O, mamy rzut rożny. Po, szcz- szczęśliwy rzut rożny, bo ten strzał Gajosa bodajże był do dupy. Aj. Ale pomysł ciekawy, pomysł ciekawy, nie powiem. Dawaj. I pyk. Dobre. Czy będzie trzy zero? Nie, bo biegam za wolno. Teraz myk do mnie podanie. Myk. Myk. Aj. Mogę sam kończyć. Kurde. Co daleko. No za wolno składa się do strzału. U, niebezpiecznie. Co? Co? Pokaż mi to, bo nie wierzę. <laughs> No chyba nie. No. No chyba nie. O mój Boże. Ja muszę zobaczyć, jakiego my mamy bramkarza. No! Hat-trick. Piękna indywidualna akcja. Po centrze. Tamtej bramki nie było. Nie było.
A bramkarza musimy zmienić. A to piękna brameczka w okienko, w górną siatkę. Dokładnie. trzy jeden. Dziękuję bardzo. Czwarty gol w sezonie. No sędzia, co ty robisz? Dobra, będzie czwarta bramka, musi być. Chyba sobie żartujesz, że kon... w kontrataku. Kontuzja. I znowu będę pauzować. The fuck. dziewięć i sześć. piętnaście strzałów. Chyba z trzynaście moich. sześć celnych. czternaście przejęć piłki, jeden faul. Bo to jest straszne. Kontuzja. Znowu. Co nowego? Naciągnięcie na trzy tygodnie. Ale nadal nie wiem, czy tutaj... A, tu chyba się same wzrastają umiejętności, bo... No, nie wiem, o co chodzi. Dalej. Mm. Mniejsza z tym. Okej. Jeżeli wam się podobało, wiecie, co macie robić. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Uwierzcie, że lajki motywują do działania. Jako że jest to mój początek, więc bardzo bym dziękował za nie. Albo za jakiś komentarz czy coś, co robię źle, co robię dobrze, co mogę poprawić. Także wy wiecie, co macie robić.